Daniel Rutkowski po wygranej na gali Babilon MMA 11 w Radomiu. No to powiedz przede wszystkim, jak się cieszysz z tego zwycięstwa i czy spadł ci taki ciężar z serca, bo no wiadomo, walka nie o pas, a te pasy posiadasz, no i tak jak powiedziałeś właśnie przed chwilą, mógłbyś zaprzepaścić tą serię zwycięstw. Jak to właśnie z tym było?
No co, bardzo dziękuję wszystkim, bardzo się cieszę. Tak jak mówisz, powiem Ci, że nie miałem takiego, żeby taki ciężar, nie miałem takiego ciężaru na sobie, choć było tam w głowie z tyłu tak 9 wygranych z rzędu, szkoda byłoby zaprzepaścić tą moją dobrą passę. No, cieszę się ogromnie, myślę, że zaraz to jeszcze bardziej dojdzie do mnie, więc się jeszcze bardziej ucieszę. Wiele, wiele takich aspektów było takich, że jakbym przegrał, to moją passę bym zaprzepaścił. Drugi aspekt tego też, że jakbym przegrał, to szkoda byłoby też dla Adriana Zielińskiego, którego mam właśnie 28 marca rewanż z nim. Też byłoby to szkoda, takie troszkę niedobre zachowanie z mojej strony, czy takie odczucie, że no miałeś walkę, przegrałeś, kurde, a ja przegrałem z mistrzem. To też takie, no co. Ale cieszę się bardzo, wygrałem, myślę, że zdominowałem. Stójkę trochę mnie wyprzedzał i mówię tam, dobra, kij, to robimy teraz swoje i fajnie wyszło. No.
Co do samej walki właśnie był tam moment, w którym ewidentnie rywal cię chyba zaskoczył, gdybyś mógł właśnie o tym powiedzieć.
Tak, pierwszy raz w życiu zahuczało mi w głowie. Ciekawe, czy tam, nie wiem jak tam miałem odruchy takie, ale mówię, kurde, ale fajną seryjką po lasu. I tylko tyle, tak naprawdę. I mówię, o, widzę, że będziesz mnie wyprzedzał, będziesz szybko, no to dobra, no to robię swoje, tak. Fajnie doszło do klinczu, fajny suplesik, no i jak już tam czułem wielką, wielką przewagę nad nim, więc pracowałem, uderzałem, a czułem, że uderzam właśnie mocno.
Ale było blisko skończenia po tych jego ciosach, o których powiedziałeś, czy nie było raczej o tym mowy?
Znaczy, ja mogę powiedzieć, że nie, no. Zahuczało mi fajnie i jeszcze może, nie wiem, jakby jeszcze trafił Z2, to może i by się skończyło. Nie jestem w stanie powiedzieć, nie będę pajacował. No a nie udało się, myślę, że nie dokończył tego. No i przechyliłem szalę na swoim sposób.
Tutaj jakieś rozcięcie nad lewym okiem widzę, czy to właśnie po tej serii ciosów, czy to po jakiejś innej akcji. No i czy to jest coś, co możecie wykluczyć na jakiś dłuższy czas od treningów?
Nie no, z Adrianem Zielińskim miałem dwa łuki, dwie powieki rozcięte i jeden łuk właśnie chyba lewy teraz to mi kapie. Nie wiem po jakiej tej akcji, nie wiem czy po moim rzucie jakiś tam, bo tam obaliłem go, był z boku i właśnie zaczęło mi kapać. To chyba po tym. A czy mnie to wykluczy? Nie, bo ja już sam się teraz wykluczam. Mam teraz, biorę L4 od pracy i miesiąc czasu sobie odpoczywam, żeby nabrać siły, nabrać chęci, naładować baterię, żebym po prostu mógł się bardzo mocno dobrze przygotować do rewanżowej walki.
Na hali widać było transparenty z twoim zdjęciem, z twoim nazwiskiem. Również twoje nazwisko było słyszalne podczas właśnie tej walki.
Czy nazwisko Rutkowski w Radomiu to jest gwarancja wyprzedanej hali?
Już od jakiegoś czasu jak najbardziej. Myślę, że nawet jakby Albert Odzimkowski był ze mną, ja i on wystarczająco robimy dwie walki na gali i mamy całe 2000 ludzi tutaj jest zapełnione. Ja się cieszę, tak jak Państwo widzieli, cała hala była, 3/4 było za mną, nawet może wszyscy, bo jak ktoś jest fajny, fajny tej walki, to myślę, że wszyscy mu kibicują, ale zdecydowanie 3/4 hali było za mną i się tego bardzo cieszę.
Uważasz, że potrzebny jest ten rewanż z Zielińskim?
Znaczy uważam, nie uważam, obiecałem to, moje słowo jest ważniejsze od pieniędzy. Oczywiście, że mógłbym się z tego wycofać, bo to jest, ale nie jestem takim człowiekiem, jak obiecałem, więc do tego rewanżu dojdzie, tak? Troszkę szkoda, no bo mówię, zwyciężyłem raz z nim, zdominowałem, mam dwa mistrzowskie pasy, szkoda byłoby to zaprzepaścić. Wcześniej przed tą walką wypowiadałem się, wolałbym pierwszą walkę z nim przegrać, a drugą wygrać i mieć ten zasłużony sukces, no, ale taki jest sport. Obiecałem i do tego nic się nie zmieni, żeby do tego nie doszło.
Powiedz, ty jesteś bardzo pozytywną osobą, zawsze uśmiechnięty, zadowolony, ale nie jest tak, że trochę zaczyna ci może, nie wiem, brakować motywacji do tego wszystkiego, że może to już nie czas gdzieś wybrać się za ocean i tam popróbować swoich sił?
Znaczy, powiem szczerze, w Polsce mamy bardzo dużo, bardzo mocnych zawodników. Ja nie jestem najlepszy, choć okej, jestem numerem 1 teraz w Polsce, mam dwa pasy, ale nie uważam się za najlepszy. Ja przychodzę codziennie na trening, codziennie się uczę, codziennie zdobywam nowe doświadczenie. Na razie mam walkę z Adrianem rewanżową, później będziemy myśleć. Mi motywacji nigdy nie brakuje, bo ja mam tyle braków, że proszę mi uwierzyć, ja nie jestem najlepszy w tym, po prostu jestem pracusiem. Ciężko ćwiczę i tak ciężko jak ćwiczę, to po prostu wychodzę i pokazuję Państwu, jak to jest u nas.
Czy to walka z Adrianem, ta druga, będzie wyglądać w twojej opinii podobnie, tak samo jak ta pierwsza, czy raczej to się nie wydarzy w klatce?
Ja nigdy nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ja znowu wyjdę. Tutaj myślałem, że będę więcej w stójce sobie uderzał, że będę po prostu dominował, a wyszło inaczej, tak? Ładną serią mnie zaskoczył, musiałem po prostu znowu zrobić to, co robię najlepiej i to, co mi wychodzi. Z Adrianem Zielińskim będzie tak samo. No ja nie powiem, że wyjdę i teraz w tym momencie będę się z nim bił, bo co, nie, taki nie jestem. Jak mnie trafi kilka razy, coś się u mnie zmieni, będę robił swoje. Jeżeli ja będę mógł go trafić, to będziemy robić, walczyć tak, jak ciało, jak klatka, jak ten dany dzień nam pozwoli.
To teraz jeśli ty obronisz te tytuły mistrzowskie, to będziesz później bronił ich zarówno na Babilonie, jak i FEN?
Tak, jak najbardziej. Jestem mistrzem, jak jeżeli będę dalej podwójnym mistrzem, to oczywiście jestem mistrzem Babilonu i tak samo jak mistrzem Fenu, tak?
Jakieś pytanka?
Dzisiaj oglądaliśmy też walkę twojego brata. Tam wczoraj właśnie mówiłeś, że też będziesz śledził to, aczkolwiek na pewno kibicowałeś mu, musiałeś się szybko z tego wyłączyć, bo za chwilę była twoja walka. Jak właśnie tą walkę brata ocenisz?
Oczywiście stresowałem się dużo bardziej niż moją, bo ja o mojej tak naprawdę 15 minut do wyjścia było i mówię, o, jest ten moment, w którym ja zaraz wychodzę. Tak, stresowałem się właśnie walką brata, siedziałem sam przy klatce na tym, krzyczałem ile mogę, choć wiem, że to źle na mojego brata działa, bo ja zawsze na zawodach zapaśniczych czy coś bardzo mam donośny głos, bardzo krzyczę i też go trochę to deprymuję, ale chcę dobrze.
Mówił tutaj, że się tym stresuje.
No właśnie, ja chcę dobrze, kurde, czasami trochę inaczej to wychodzi. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę jestem zadowolony, bo ja chciałem, żeby wyszedł, żeby poczuł, jak to jest. I jeszcze się bardziej z tego cieszę, że to było 3 rundy. Miał tam kryzysy, uderzał go. To jest dla mnie największym szacunkiem, największym powodem do dumy, że brat wyszedł i 3 rundy przewalczył. Powiedziałem, możesz wychodzić, przegrywać ile tylko walk będziesz. Jeżeli z każdej wyciągniesz jakiś wniosek, chcesz dalej to uprawiać, dalej być powiedzmy jednym z najlepszych, to będziesz. Jak nie za rok, to jak nie za 5, to tak jak mówię, sukces nie rodzi się rok, nie rodzi się 2, czasami nie 10. U mnie urodził się po 22 latach. Więc ciężka praca, systematyka i będzie dobrze.
No widać, że brat bardzo chce, bo przyszedł tutaj no załamany, w niezbyt dobrym nastroju.
Tak, widziałem, powiedziałem, jak siadłem sobie z nim od razu po walce, mówię, kurde, obudź się, świetną walkę zrobiłeś, co ty się stresujesz, ja pierdzielę. Wygra się, wygrywa, się przegrywa, dałeś piękną walkę, naprawdę mówię ci, że była świetna, więc wstawaj i zrozumiał, uśmiechnął się, ale każdy, wiecie, każdy chce wygrać, tak, każda porażka, ja sobie mogę śmiać, ja się nawet z porażki pierwszej, to ja się śmiałem z tego, ja się bardziej śmiałem, że ja, człowiek, który nigdy nie uderzał, klienta uderzałem, biłem, krew mu leciała, z tego się cieszyłem, a nawet nie myślałem, że to był jakiś tam przegrany.
To teraz to, co mówiłeś przed galą, czyli after party.
Tak, oczywiście idziemy teraz do łóżka i Delce zapraszam, posiedzimy, pogadamy, coś tam zjemy, bo głodny jestem. <laughs> Jak najbardziej, taka kulturalna, spokojna, miła impreza. Dziękuję wam bardzo serdecznie.